Następny przystanek A W F.
Ale już wiedziałam, że jedzie, to jedzie.
A W F. Uwaga! W Sylwestra trzydziestego pierwszego grudnia obowiązuje sobotni rozkład jazdy ze zmianami. Tramwaje i większość autobusów dziennych kursować będzie do godziny dwudziestej pierwszej. Od godziny dwudziestej pierwszej funkcjonować będzie komunikacja nocna. W niedzielę pierwszego stycznia większość linii miejskich uruchomiona zostanie od godziny dwunastej. Linie podmiejskie funkcjonować będą bez zmian, zgodnie ze świątecznym rozkładem jazdy. Szczegóły na stronach Z T M i M P K.